W każdej małej miejscowości musimy dbać o rozwój bazy sportowej, mówi nam wójt gminy Kłomnice Piotr Juszczyk, który opowiada o kolejnych inwestycjach, w tym o budowie kolejnego orlika, który pojawił się w miejscowości Rzeżęczyce i będzie pełnił ważną rolę, jeśli chodzi o możliwość realizacji zadań związanych z aktywnością fizyczną, nie tylko wśród dzieci i młodzieży.
Udało nam się pozyskać środki na kwotę 1 000 000 złotych, znaczy było pół na pół z ministerstwem, czyli drugi milion musiała dołożyć gmina, no po to, żeby wyremontować dwa orliki, które znajdują się w Rzeżęczycach i w Nieznanicach. No i to jest już temat na ukończeniu, więc myślę, że lada moment będziemy mogli odebrać te orliki i one będą już rzeczywiście w lutym funkcjonować, że można będzie na nich trenować.
To na pewno efektowna inwestycja, ale potrzebne są także te mniejsze, ale powodujące, że baza sportowa będzie kompletna i tak jest w przypadku tej związanej z budową szatni, która choć na pierwszy rzut oka może niewielka, ale jednak na pewno istotna.
Rzeczywiście udało nam się zrealizować wreszcie te budynki dla klubu sportowego Metal Rzeki Wielkie, bo rzeczywiście tutaj zawodnicy byli no, naprawdę w takich warunkach, bym powiedział, delikatnie mówiąc, trudnych. Mogli się przebierać, ale to nie tylko zawodnicy drużyny przeciwnej czy sędziowie. Więc myślę, że od dzisiaj no, ta nowa infrastruktura rzeczywiście tutaj poprawi jakość też tego sportu. Tutaj jeśli idzie o budynki w Rzekach, to rzeczywiście to nie jest jakiś ogromny koszt, ale to jest ponad 200 tysięcy złotych wydane z budżetu gminy.